Witam was, jestem lysy D P L, a ze mną jest...
Gofeer D P L.
I właśnie, i... To jest Let's Play oraz nasz pierwszy filmik z gry cztery story i będziemy grali w grę.
Sorry.
Jak widzicie, już postać stworzyłem przed, poza wizją.
Ja tak samo.
Teraz idziemy po... pogadać z Oliwierem.
Nie.
Co?
Już tam jest.
Idę do Oliwiera.
Piszę moje na ten, na szepcie, nie?
Wybaczcie, że go chwilowo przerywa, ale to nie jego wina.
Mój ner.
Dobrze, i teraz idziemy do Roxelany i Karusa, gdzie czeka na mnie gofeer, ale jeszcze wezmę tylko misję od ziarna kakaowego.
Jakie imię?
Ona ma na imię Ziarno, a na nazwisko Kakaowe.
Kurde, taka, ty masz lysy, ja mam gofeer, nazwisko Z E.
Chłes.
Ty gościu chce dać y, sześć tysięcy pięćset K K za duszę P V P.
Kaka?
No.
Co to, Metin?
Tak napisał. Ja to pisałem. Za dużo meta. Nienawidzę mówiących na wszystkich P T, P T, P T, P T.
To jest denerwujące, jak ktoś wparuje na czat i nagle P T, P T, P T, P T.
No a chcesz coś napisać, że to sprzedasz na ofercie P T, P T, P T, P.
A tu nagle ktoś P T, P T, P T, P T, P T, P T i ci zaspamuje cały czat.
Jest
I nikt nie widzi tego, co pisze.
fajnie, że możesz usunąć historię. Przynajmniej.
Dawno nie gra, od razu ostrzegamy, że dawno nie graliśmy w cztery story i jeszcze nie za bardzo wiemy tak naprawdę, jakie misje są, bo cztery story jest od niedawna, od jak od,
Od nie, no tak od czterech miesięcy zmienione.
od tam od sześciu miesięcy, od pół roku jest y, po update'cie, jest zupełnie zmienione.
No, zmienione. Doszły nowe zbroje, włosy,
Nowe misje, zupełnie wszystko zmienione, teraz nawet koniec darmowy.
no, na początku. I doszło wreszcie do gor.
No i gore doszło właśnie. Oswojone wilki bierzemy i bierzemy od Karusa pieczęć.
I, na, i z tego zobaczymy po lewy doszedł bić.
Jakiś ten gościu na się napisał mi lamu, chociaż nic nie zrobiłem. Wygrałem z nim P V P, tak.
Bo ty lamisz. Ty lamisz. Ty nawet nie wiesz kiedy, ale lamisz.
A ja...
Widzowie, wiedzcie, że on lami.
No nie, a ja, ja takie coś. Wygrałem P V P z nim, on la, lamu.
Bo ty lamisz nawet wygrywając.
Jestem, jestem na progi, ha, ha, ha.
To jest taki wstępny odcinek, tak więc ja zaraz będę kończył, bo...
Bo to prolog.
Bo tak właśnie.
Zrobimy dwie misje na krzyż, jak się zmieścimy w czasie i pomyślimy, co będzie dalej.
Właściwie to ja będę kończył już za dwie minuty.
Ile już się nagrywa?
Długo. Chyba. Zobaczymy, wyrenderujemy.
Ty. Nie, dawaj na razie zrobimy dziesięcio-piętnastominutowy, nie? Bo do dwudziestu mamy.
Nie, to jest zapowiedź.
No to, ale będzie tutaj potem.
Dobra, ludzie, my kończymy. To, to miała być zapowiedź, zapowiedź, a nie już od razu let's play. Tak więc żegnamy was.
Misję. Narka.
Narka.